Witam was wszystkich. Mam nadzieję, że czujecie ten świąteczny vibe, bo jak nie czujecie, mam nadzieję, że poczujecie. Opowieść wigilijna. Format informacje na tacy. Epoka wiktoriańska, romantyzm jest wtedy w Polsce. Rok wydania tysiąc osiemset czterdziesty trzeci. Jest to opowiadanie jednowątkowe. Opowieść wigilijna opowiada o starym skąpcu Ebenezerze Scrooge'u, który w czasie Wigilii, w tym magicznym czasie refleksji i radowania się, on wtedy zmienia się pod wpływem spotkań z trzema duchami Wigilii, bo on się nie radował świętami. Ale będzie. Hehe. Będzie. Ten dziesięciosekundowy fragment streszczenia jest poświęcony prośbie o subskrypcję, w związku z czym proszę Was o subskrypcję. Koniec fragmentu, teraz streszczenie. Strofka pierwsza. Duch Marleya. Dziewiętnastowieczny Londyn, pada śnieg. Kantor, czyli biuro, w którym pracuje nasz główny bohater, jeszcze jest przed przemianą. Skąpiec, zgorzkniały Ebenezer Scrooge. Oprócz niego w kantorze siedzi Bob, czyli jego pracownik, któremu Scrooge płaci minimalną. Odwiedzają Scrooge'a, odwiedzają go jego siostrzeniec oraz wolontariusze. Scrooge nie lubi gości, a tym bardziej świąt Bożego Narodzenia, więc jak Fred życzy mu wesołych świąt, to ten nie tylko nie przyjmuje zaproszenia od niego, ale każe mu w ogóle se iść w pierony. I jeszcze jest oczywiście ci wolontariusze, o których powiedziałem, którzy proszą o wspomożenie datkiem swojej organizacji, czy coś takiego, ale Scrooge ich odrzuca i jeszcze mówi, to dobrze jak umrą, ponieważ tylko jakby zmniejszy się prawdopodobieństwo przeludnienia, więc im szczena opada. Właśnie tak. Jeszcze potem im drugi raz opadnie szczena, ale to dopiero pod koniec książki i ze zgoła innego, zupełnie przeciwnego powodu. Scrooge wraca do domu. Scrooge wraca do swojego pustego domu. I wtedy, jak już sobie siedzi tam, w tym domu, ukazuje się Marley, Jakub Marley, czyli gość, z którym wcześniej założyli ten kantor, tą firmę. I jako duch, więc Scrooge jest oczywiście przerażony, w szoku, pobudzony bardzo. I on, ten duch, jest cały w łańcuchach. Mówi Scrooge'owi, że za karę, za grzechy, czyli bycie skąpym i tak dalej, ogólnie to samo, co Scrooge teraz taki jest, że za karę musi się wiecznie tułać w zaświatach, tak jakby czyściec, i przestrzega Scrooge'a, żeby taki nie był, i ma szansę na to, bo przyjdą trzy duchy i to przyjście trzech duchów będzie okazją, żeby się zmienić dla Scrooge'a.
Strofka druga. Odwiedziny pierwszego ducha. Scrooge'owi wydawało się, że te duchy się jednak nie pojawią, ale o dziwo się pojawiają. Najpierw ten pierwszy, o tej godzinie, o której miał się stawić. Jego wygląd symbolizuje przebieg czasu, więc w związku z czym wydaje się jednocześnie stary i młody. Ten duch zabierze Scrooge'a, duch wigilijnej przeszłości, zabierze go właśnie w podróż, która jakby wywoła w nim emocje i to go zacznie zmieniać. Najpierw zabiera Scrooge'a do, w miejsce, gdzie był jego internat, jak był małym chłopakiem, siedział sobie smutny, odrzucony w czasie Wigilii właśnie tam nad książką Robinson Crusoe i przychodzi jego siostra Fan, która mówi, że tata pozwolił mu wrócić na święta. Huhu, Fan też tutaj prawdziwa miłość rodzeństw, rodzeństwa jest. Następne wspomnienie. Następne wspomnienie to jest impreza, imprezka u Fezziwiga, czyli jakby praktykował Scrooge u niego i jak tam się cieszył, jak Fezziwig jest hojny i zupełnym przeciwieństwem tym, kim teraz jest Scrooge. Kolejne wspomnienie. Bella, czyli kobieta, którą Scrooge zostawił dla pieniędzy, albo raczej po prostu się nie dogadali, ona chciała czego innego i on chciał czego innego, ale jest mu smutno, bo chyba źle wybrał i teraz tak z tym duchem podróżując i oglądając to dostrzega to, że podjął złe decyzje, nie wybrał Belli. Dalej Bella znowu, tylko już starsza, z założoną rodziną, szczęśliwa, a Scrooge? A Scrooge co? Źle postąpił. Patrzy teraz na tą Bellę, która ma taką fajną rodzinę, jej mąż, dzieci, wszystko, a Scrooge? St- stary, samotny, poświęcił się robieniu pieniędzy, ale w tym wypadku to nie była dobra decyzja. Już zbyt duży ból mu sprawia to, co pokazuje mu duch, w związku z czym yy, nakłada mu czapę na głowę psiu, i wtedy ten duch gaśnie, ponieważ on, jemu ciągle łebek świecił jak taka świeczka, a jak zało- i to wywoływało właśnie wspomnienia, manifestowało i nałożył tą czapę mu Scrooge i wtedy on zniknął w ten i Scrooge się znowu pojawił w swoim pokoju i zasnął.
Strofka trzecia. Odwiedziny drugiego ducha.
Duch drugi. Duch drugi pojawia się w salonie Scrooge'a, on tam idzie i widzi, że to jest taki wielki, e, po prostu olbrzym, który jakby siedzi w salonie to Scrooge'a totalnie przemienionym. Wszędzie tam jest obfitość, jedzenie. Ten duch, duch wigilijnej teraźniejszości, pokaże Scrooge'owi, mm, jak, jak, jak wyglądają święta innych ludzi. Więc zabiera go wpierw na ulicę Londynu i tam wszyscy się cieszą, radują tymi świętami. Scrooge jest coraz bardziej zaangażowany w to, co pokazują mu duchy. Następna rzecz to duch wigilijnej teraźniejszości pokazuje mu, jak właśnie Wigilię obchodzi Bob Cratchit, czyli jego pracownik, ten, któremu Scrooge tak mało płaci. Scrooge właśnie patrzy i myśli, wow, jak fajnie obchodzą święta, super. No i y, jest tam również mały Tim, czyli synek Boba, bo on ma szóstkę dzieci łącznie i Tim jest, y, jest kaleki. I Scrooge zaczyna się, y, właśnie myśli sobie, y, kurczę, fajnie by było, żeby ten Tim jednak przeżył, a jest ryzyko, że niestety nie przeżyje, ponieważ Bob nie ma pieniędzy. Wtedy duch mu mówi, że może lepiej, żeby mały Tim umarł, bo wtedy, wtedy nie będzie ryzyka przeludnienia. A Scrooge na to zawstydził się swoimi wcześniejszymi słowami, bo on to powiedział, a duch tak właśnie będzie mu dogadywać jeszcze kilka razy. Następnie duch pokazuje mu, jak marynarze, latarnicy oraz górnicy, mimo ciężkich warunków, izolacji, właśnie takiej ciężkiej pracy, dalej potrafią się radować świętami Bożego Narodzenia i Scrooge jest w szoku, że tak właśnie potrafią się radować mimo wszystko. Ostatnie wspomnienie to Fred, czyli siostrzeniec Scrooge'a, jak on fajnie obchodzi właśnie święta i, i Scrooge myśli, szkoda, że mnie tam nie ma. Duch co ciągle się starzał przez tą podróż, ponieważ żywot duchów jest bardzo krótki i spod szaty tego ducha pod koniec wychodzi dwójka nędznych dzieci. Imiona Ciemnota i Nędza. A właśnie, kto prowadzi do tej zguby? Scrooge. Scrooge prowadzi do tej zguby w bardzo prosty sposób, albowiem po pierwsze nie pomaga biednym i jest po prostu niedobrym człowiekiem.
Strofka czwarta. Odwiedziny trzeciego ducha.
Duch wigilijnej przyszłości e, ukazuje się Scrooge'owi jako zjawa. Scrooge nawet nie zasnął i e, no właśnie, nie odzywa się do niego, będzie mu właśnie pokazywać wszystko palcem. Mówi Scrooge'owi, e, co ja powiedziałem? Że on nic nie mówi. Ten duch pokaże Scrooge'owi, jak może wyglądać przyszłość, jeśli się nie zmieni. Pierwsza rzecz, jaką pokazuje, to zabiera go na targ, na giełdę, gdzie jacyś ludzie rozmawiają o jakimś człowieku, który, który nie miał przyjaciół, umarł i w sumie nikt się tym nie przejmuje i prawdopodobnie nikt nawet nie odwiedzi go na grobie, na cmentarzu. Jakieś trzy osoby sprzedają rzeczy nieboszczyka ponieważ no, nawet koszulę jego sprzedają, nie chcą, żeby szedł w tej koszuli do grobu. Nie wiadomo, o kogo chodzi dalej. Scrooge prosi, żeby duch pokazał kogokolwiek, kogo śmierć tej osoby, która umarła, ale nie wiadomo, kto to jest, obchodziła. No i pokazuje duch właśnie. Te osoby są zadowolone ze śmierci pewnego nieboszczyka, ponieważ już nie mają takiego wysokiego kredytu i sobie teraz poradzą, zarobią pieniądze i na pewno nikt nie będzie dawał takich tragicznych warunków jak tamta osoba. Następnie duch pokazuje Boba i żałobę w rodzinie, ponieważ mały Tim umarł. Jeszcze znajduje się Scrooge w pokoju, w którym sam nieboszczyk leży, ale boi się odsłonić jego twarz. Duch mimo wszystko zabiera go właśnie w pewne miejsce, ponieważ Scrooge chce zobaczyć siebie w przyszłości. No i duch zabiera go na cmentarz. Scrooge widzi swoje nazwisko, Ebenezer Scrooge, i, i pada na kolana i prosi ducha o drugą szansę. E, koniec na razie spotkań z duchami.
Strofka piąta. Koniec opowieści.
Końcówka jest taka, że Scrooge wstaje rano i jest przeszczęśliwym człowiekiem, chce czynić dobro. Najpierw e, mówi jakiemuś chłopakowi na ulicy, żeby kupił ogromnego, największego indyka i Scrooge podaruje tego indyka właśnie Bobowi Cratchitowi. Następnie Scrooge idzie tą ulicą i widzi ludzi, którym mówi wesołych świąt, dzień dobry, wszyscy są w szoku, że się tak zmienił. I wolontariuszy widzi, i tych wolontariuszy i każe im, najpierw ich przeprasza za swoje wcześniejsze zachowanie, a potem im znowu szczena opada. Drugi raz, tylko z innego powodu, jak mówiłem, ponieważ każe im wpisać bardzo dużą kwotę, której nie znamy, bo im szepcze to do ucha. Później jeszcze idzie do Freda na Wigilię, znaczy się, przepraszam, i na tej Wigilii wszyscy się radują, Scrooge się śmieje najgłośniej. Następnego dnia wstaje rano i ma wielki plan, żeby zrobić Bobowi psikusa, czyli zachowywać się tak jak dawny Scrooge i zarzucić mu spóźnienie, ale potem Scrooge mówi mu, że tak się tak dłużej być nie może, dostaniesz podwyżkę. I tamten najpierw jest przerażony, ale, ale potem okazuje się, że Scrooge naprawdę się zmienił, wszyscy są szczęśliwi i Scrooge jest wzorem osoby postępującej według wartości bożonarodzeniowych. Koniec. Zapraszam teraz do problematyki. Okej, gatunek i budowa utworu.
Utwór należy do epiki. Jest to opowiadanie jednowątkowe. Narrator jest trzecioosobowy i wszechwiedzący. Z jego komentarzy możemy wyczytać, co pochwala, a co krytykuje. Wielokrotnie ujawnia się też w pierwszej osobie, zwracając się wprost do czytelnika i przekazując mu swoje myśli i odczucia.
Płaszczyzny, jakie występują, to jest to płaszczyzna realistyczna i fantastyczna. Realistyczna to są właśnie te realia w dziewiętnastowiecznym Londynie oraz bohaterowie, którzy sobie hasają po tamtym mieście. To są realia rzeczywiste. I płaszczyzna fantastyczna, czyli właśnie te, te duchy, różne zjawy, które chodzą po czyśćcowych niebiosach i tak dalej.
Duchy odwiedzają Scrooge'a w jego prawdziwym domu, ale zabierają go w podróż w czasie do różnych miejsc. Kiedy na planie fantastycznym upływają trzy noce, w świecie realnym mija dopiero jedna, a zatem akcja toczy się w dziewiętnastym wieku w Londynie w ciągu trzech dni.
Charakterystyka bohaterów. No, zacznijmy od najważniejszego bohatera, Ebenezer Scrooge. Zmienia się pod wpływem spotkań z tymi duchami i pod wpływem czasu Wigilii z człowieka samotnego
Skąpego, pogardliwego wobec świąt, zimnego, cynicznego, obojętnego, chciwego.
w człowieka hojnego, życzliwego
Otwartego na innych, radującego się świętami Bożego Narodzenia.
i doceniającego wartości rodzinne, bo w końcu do Freda poszedł i został już takim człowiekiem radującym się spotkaniami z innymi. Scrooge jest oczywiście najważniejszy. Jeszcze Fred, Bob, Fan, Bella, wszystkie, po, wszystkie postacie macie teraz na ekranie wymienione, żebyście wiedzieli, jak chcecie sprawdzić.
Postaci realne. Ebenezer Scrooge, przedsiębiorca, gracz giełdowy, główny bohater. Fred lub Alfred, zależnie od tłumaczenia, siostrzeniec Scrooge'a, serdeczny, życzliwy, miły, mający poczucie humoru. Goście na świętach u Freda, siostry jego żony oraz Topper, znajomy. Bob Cratchit pracuje u Scrooge'a, kancelista. Ubogi, pokorny, serdeczny i uprzejmy. Kocha rodzinę i martwi się o swojego synka Tima. Dzieci Boba, Piotr, Marta, Belinda, Tim i dwójka młodszych dzieci, dziewczynka i chłopczyk. Postaci fantastyczne. Są to wszystkie duchy występujące w utworze. Ich celem jest pomóc Scrooge'owi przejść proces przemiany. Postaci realne w świecie fantastycznym. Fezziwig, jego rodzina, dawni pracodawcy Scrooge'a. Dick Wilkins, przyjaciel Scrooge'a z młodości. Fan, ukochana młodsza siostra Scrooge'a, zmarła po narodzeniu Freda. Bella, kiedyś narzeczona Scrooge'a. Karolina, jej mąż i dzieci. Są zadłużeni u Scrooge'a i cieszą się z powodu jego śmierci. Joe, właściciel sklepu. Pani Dilber, praczka, posługaczka, karawaniarz, złodzieje kradnący dobytek Scrooge'a po jego śmierci. Mężczyźni na londyńskiej giełdzie.
Problematyka. Problematyka jest prosta. Dlaczego? W sensie to się wszystko ze sobą łączy. Takie cztery podpunkty wyróżnię. Pierwszą rzeczą, powiedzieliśmy już o niej w tym, no, w charakterystyce boh, bohatera. To jest przemiana Scrooge'a. Istotą przemiany Scrooge'a jest to, że zrozumiał on, iż prawdziwe szczęście nie płynie z gromadzenia pieniędzy na pierwszym miejscu. Prawdziwe szczęście płynie właśnie z relacji z innymi ludźmi, z cieszenia się dzieleniem. I teraz przechodzimy do drugiego punktu, czyli prawdziwe wartości to wartości duchowe, a nie wartości ziemskie, czyli nie gromadzenie pieniędzy dobrobytu, tylko właśnie wartości duchowe, takie jak hojność, dobroczynność, dzielenie się z innymi, a szczególnie z tymi, którzy pieniędzy potrzebują, przebaczenie, odkupienie, docenianie życia i dzielenie się z innymi chwilą. Trzecim zagadnieniem z problematyki będą realia w dziewiętnastowiecznym Londynie. Bogaci często żyli w luksusie, w ogóle nie zważając na tych biednych ludzi. I Charles Dickens pisze na podstawie doświadczeń z własnego życia, więc, więc wiedział, że trzeba poruszyć ten temat tutaj. Trzeba napisać o tym, że jedni się cieszą, a drudzy cierpią i trzeba pomagać tym biednym. Czyli na podstawie historii Scrooge'a krytykował on obojętność i propagował empatię wobec tych ubogich i pomaganie im. No i czwarte zagadnienie. Czwarte zagadnienie, czyli czas Wigilii jako czas na refleksję, moment, żeby się zmienić. Motywy, jakie są w utworze, to motyw przemiany, przemiana Scrooge'a ze złego w dobrego. Motyw podróży, podróży w głąb siebie Scrooge'a, podróży um, ze z duchami, motyw fantastyczny w związku z tym, no macie wszystko znowu na ekranie. trzysta komentarzy. To zrobię taki testowy Q and A. Będę odpowiadać na wasze pytania, dociekliwe pytania odnośnie opowieści wigilijnej oraz inne rzeczy. Coś tam się wybierze. Także piszcie. Cytat na sam koniec. Ciemność jest tania. Dobra, ja się zbieram, bo przyszedł duch Marleya.